Dziś, w rocznicę jego bohaterskiej śmierci, wspominamy generała Józefa Kustronia, weterana walk o niepodległość, kawalera Orderu Virtuti Militari i dowódcę 21. Dywizji Piechoty Górskiej. Dla swoich żołnierzy, legendarnych Podhalańczyków, był jednak kimś więcej. Był jednym z nich, człowiekiem z ich ziemi. We wrześniu 1939 roku stanęli naprzeciw niemieckiej nawałnicy. Przez 16 dni w nieustannym boju cofali się na wschód. To nie była ucieczka, to był marsz oporu. Pod Radłowem i Biskupicami rzucili wyzwanie niemieckim czołgom, płacąc za to wysoką cenę krwi. Z każdym kilometrem było ich mniej, ale nie przestali walczyć. 16 września pod Olszycami, w stalowym pierścieniu okrążenia, generał Kustroń stanął przed ostatecznym wyborem. Mógł ratować siebie. Odmówił. Zdecydował, że zostanie ze swoimi żołnierzami do końca. O godzinie 14 na czele 200 żołnierzy osobiście poprowadził ich do ostatniego desperackiego ataku. Szedł w pierwszym szeregu, gdy dosięgła go seria z karabinu maszynowego. Poległ jako pierwszy polski generał w tej wojnie. Jego męstwo wywarło tak wielkie wrażenie, że nawet wróg oddał mu honory wojskowe. A żonie odesłano jego dokumenty oraz zakrwawiony krzyż Virtuti Militari, który był niemym świadkiem najwyższej ofiary złożonej za ojczyznę.